Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Chrome Midas, no i przed nami kolejny odcineczek ze Straya. Mam nadzieję, że czekaliście. No, w poprzednim odcinku byliśmy tutaj u Clementine, czyli naszej cioci, jak tutaj w wiosce ją określano. No i teraz mamy zadanie bojowe. Musimy tak naprawdę, moi drodzy, znaleźć gościa, który będzie jej wtyką tak naprawdę, jeśli chodzi o dalszą część przygody. Będzie to gość, z tego co pamiętam, w skórzanej kurtce i z łańcuchem, złotym łańcuchem, coś takiego. Także powolutku będziemy się kierować oczywiście na dół. Z tego co patrzyłem, to w ogóle grałem w Straya już, moi drodzy, około 7 godzin. Niektórzy pisali, że jest to gra dosyć krótka. Natomiast, no jak widać, można tutaj też eksplorować. Wcale też nie trzeba się jakoś bardzo spieszyć. Myślę, że jeszcze około 2 godzin to potrwa. No tak na oko bym obstawiał, natomiast no mogę się mylić. Kto wie. Nie wiem, czy tutaj idę w dobrym kierunku, czy w ogóle gdzie to było przejście na dół tak naprawdę. Już zapomniałem tutaj, dobra. Zobaczymy, czy dostaniemy kasetę, bo tak naprawdę już rozwaliliśmy te ich niepokojące kamery, które im tu przeszkadzały. Dobra robota, nie myślałem, że sobie poradzisz. Patrz, nie wierzył w nas. Proszę, oto twoja nagroda, zasługujesz na nią, okej. Kaseta magnetofonowa. W porządku, w porządku. Także myślę, że tutaj z tej strony to już wszystko. Niech się tam ziomeczki cieszą wolnością, póki mogą oczywiście. Natomiast ja tutaj też zauważyłem podczas montażu, że tutaj na górę też możemy iść. Tam też coś jest. No i co by to było, moi drodzy, co by to było? No byłaby to znajdźka typu wspomnienie.
Zakłady fryzjerskie były centrami towarzyskimi, w których spotykali się ludzie. Rozmawiali, opowiadali sobie dowcipy, dzielili się sekretami. To musiało być miłe. Nawet po odejściu ludzi towarzysze kontynuowali ich dzieło. Okazuje się, że w zakładzie fryzjerskim włosy nie są wcale najważniejsze. No kto by pomyślał, tutaj myślę, że łatwo przeoczyć. Możemy tutaj zresztą zwalić. Narobić trochę bałaganu. W końcu jesteśmy kotem, więc ujdzie nam to na suche. Jakby nie patrzeć. Cały czas swoją drogą też zastanawia mnie, czy gdzieś jeszcze tutaj jest do odnalezienia jakiś przedmiot, który faktycznie powinniśmy użyć tam przy tym wejściu. To znaczy jak Śródmieście się zaczynało, to miałem wrażenie, że tam jest jakieś takie miejsce, gdzie faktycznie... O, patrzcie, nie pozwala nam tu wejść. Zakaz wstępu, uzupełniamy towary, a to dziad. I sądząc po tej amatorskiej robocie, chwilę to zajmie. Ale kurde, jaki w ogóle... Serio nie możemy tu wejść? Patrzcie, skopa by nam przywalił. Ale diabeł jeden. Ten też jakiś niezadowolony. Co jest grane? Stumplacz ma mi pomóc w uzupełnianiu zapasu czapek. Czekam tu od stuleci, szef nie jest zadowolony. Jeśli znowu obija się i prześladuje w barze, to dam mu do wiwatu. Nieźle. Co miałem powiedzieć, że ciekawe, czy tam coś będziemy musieli jeszcze wsadzić, prawda? Tutaj jest zamknięte. Aresztowana osoba to nie Clementine. Kontynuować poszukiwania. No proszę, przez szybkę sobie gadają. Ciekawie, ciekawie. Tutaj też nie można przejść. Okej. Swoją drogą, tutaj też jest wejście na górę. Czekajcie jeszcze chwilkę. Tutaj jest coś jeszcze zaznaczone. Menu dnia, suche powietrze i miska gorącego oleju doskonałej jakości. No, wybornie, przepyszne. Na pewno. Tutaj, moi drodzy, w ogóle też jest wejście na górę. Ja też początkowo tego nie zauważyłem. To nie jest istotne, ale tutaj chyba gdzieś tam można było wejść. Tak mi się wydaje.
O. To też w ogóle można na pierwszy rzut oka pomylić, przeoczyć, a tutaj też jest wspomnienie. To interesujące, jak roboty naśladują pracę i zwyczaje ludzi. Tutaj sprzedawane są burgery i jedzenie uliczne. To było moje ulubione miejsce, gdy wciąż byłem człowiekiem. Było takie małe i przytulne, a jedzenie podawał gość, który nazywał się... Nie pamiętam, coś na M. Także kolejne wspomnienie. Kolejne wspomnienie mamy odnalezione. Dobra. To mamy tutaj wszystko. Troszeczkę pobiliśmy, jak to nasz koci tutaj zwyczaj. Wiadomo jak jest. Tutaj byliśmy, tam byliśmy. I tutaj chyba jeszcze jedna znajdźka była z tego co kojarzę, nie wiem. A tutaj nie są drzwi otwarte, chociaż powinny raczej być. Nie wiem. Może innym razem. Może innym razem. Dobra. Tam już nie pójdziemy. Musimy w ogóle szukać też tego gościa z łańcuchem w tej skórzanej kurtce. Gdzieś. To jest sklep z ubraniami. Dobra. No fajnie, fajnie zrobili te uliczki. Bez dwóch zdań. Ale łatwo tutaj się też pogubić w tym wszystkim. Łatwo też, aby się nam zakręciło w głowie. To raczej nie ten gość. Nie wiem, czy to ten nie będzie czasami. Pokaż przedmiot. Skąd to masz? Och, jesteś jednym z nies. Jesteś moim kontaktem? Pozwól, że powiem ci to i owo o baterii atomowej.
Bateria zasila fabrykę Neko Corp, ale cały obszar jest zamknięty i silnie strzeżony. Sprawdzają wszystkich, którzy próbują wejść i odsyłają z kwitkiem każdego, kto nie jest pracownikiem. Mam pomysł. Zorganizuj kurtkę robotnika i kask roboczy, a ja będę rozglądał się tu za dobrą okazją na wejście. Ciekawie. Dodatkowe obowiązki jeszcze przed nami cały czas. Tutaj ten wykidajło jest. Tutaj swoją drogą to też nie wiem, czy byśmy to zwalili na przykład na niego. <laughs> Nic to nie da raczej. Ciekawie. Tutaj też nie wiem, czy gdzieś nie były znajdźki. Czasami. Tak. Mhm. Przyjemne miejsce. Co ja bym dał, aby móc poczuć znów miękką poduszkę lub smak zimnego napoju? Dron ma swoje zalety, ale brakuje mi mojego ciała, brakuje mi czucia. Brakuje mi nawet bólu i głodu. Wiem, że to nie pomaga, ale możemy tu jeszcze chwilkę zostać. Jak najbardziej. Dzięki za wysłuchanie, jestem gotów. Także jeszcze dwa wspomnienia nam zostaną. Szkoda, że to jedno gdzieś przeoczyłem, no ale trudno. To mi się wydaje, że jest tam, gdzie był ten posterunek policji, tylko tam są drzwi zamknięte w tym momencie. I to na razie nie wiadomo, a to na razie jest nieaktywne. Jasne. To się połóżmy, jak chcę tutaj chwilę zostać, to chwilę się połóżmy.
Okej. Że starczy. Oczywiście nic to nie daje, nie? No ale jest klimacik. Dobrze, że już tych zurków nie ma. To na pewno miło. Natomiast my musimy tutaj teraz rozkminić, jak załatwić kask i... O, a to nie będzie tutaj czasami? Tutaj jest sklep odzieżowy. Tutaj wycieraczka. Aha, tutaj jest tak jakby wejście z dwóch stron, okej. Okej. Tutaj nic nie ma. Ale coś tu jednak było. Aha, czekajcie, czekajcie. Patrzcie, tutaj jest ten magnetofon. O kurde. <laughs> Narobiliśmy hałasu. To nieźle. <laughs> No to ładnie. Do diaska, jak wyłączyć to cholerstwo? <laughs> No to nieźle. Dobra, tutaj nic nie ma. Fajnie, fajnie, niech muza gra. On chyba tutaj wcześniej był. Nam przeszkadzał. Kurczę, nie wiem. Po co to w zasadzie zrobiliśmy? Tak dla śmiechu, czy co? Nie mam pojęcia. O, patrzcie, ukradnie kurtka.
Dobra, to kurtkę mamy, ale jeszcze w zasadzie... Aha, czyli chyba to mieliśmy zrobić, aby tą kurtkę tutaj zajumać. Mi się podoba ten szlafroczek, no fajny jest w te pelikany. Naprawdę taki stylowy. Chociaż w ogóle tutaj mają całkiem niezłe te ubrania, takie no z jednej strony futurystyczne, ale kto wie, no może w takim kierunku pójdzie moda kiedyś. Nie jest to wykluczone. A ten tutaj co? Wyłączył jednak. Czy to nie byłby współudział w kradzieżu? Czyli się jednak połapał od razu, patrzcie. A jakbyśmy mu ten załączyli to z powrotem? Nie możemy już, ale jaja. No szkoda, szkoda. No ale kurtkę mamy, tak czy inaczej, to myślę, że to najważniejsze. Jeszcze potrzebujemy załatwić kask. Dobra. No ciekawe, ciekawe, moi drodzy. Tutaj ten wykidajło to nas nie wpuści. Tak jeszcze patrzę, czy coś tutaj jest ciekawego, ale chyba nie specjalnie. Co tutaj było? Dobra, to już było. To tutaj też raczej nic. Okej. Tutaj policja, tam, tamci. Uuu, ten jak zazgonował. No to ładnie. Patrzcie, ja myślałem, że roboty nie chrapią. To nieźle. <laughs> Nas tu nie ma. No to nieźle. Nie, to akurat fajnie zrobili, że takie coś tutaj mamy.
Myślałem, że coś tutaj to nam da. Tutaj tak naprawdę nic to nie daje. No to bez sensu chyba troszeczkę. No ale coś tam. Dobra, dobra, dobra. Okej. Tamten siedzi i zamula. Tutaj ten stylista. A to jest ten, który nas nie chce wpuścić. No właśnie. A tam byśmy chyba załatwili ten kask, bo tutaj są na wystawie. Patrzcie. <laughs> Haha, weźmie nas, ale jaja. No to nieźle. Neko. To chyba ta firma jest faktycznie. Ten taki kowbojski kapelusz. Te są stylowe kapelusiki. No i git. Może tu jakaś znajdźka jeszcze będzie przy okazji, ale chyba nie. No spoko. Tutaj można podrapać. Ten jaki kurde tutaj dyktator. Nieźle. Ukradnij kask roboczy. No proszę. To bierzemy. Jakbyśmy tutaj wylecieli drzwiami, to co? Aha. Nic, po prostu gościu ma to gdzieś. Można jeszcze raz? Chyba tak. No ale to już w zasadzie kask mamy, to i tak nie ten, i tak niepotrzebne to jest. Byłem po prostu ciekaw, czy weźmie nas jeszcze raz. Swoją drogą to chyba puste te kartony są. Nie wiem, dziwnie trochę. Bo można tutaj też na dwa wyjścia wylecieć z tego sklepu. Można właśnie tam drzwiami, gdzie ten gościu pilnuje, a można też tutaj. Jak już jesteśmy w środku, to sobie możemy oczywiście tutaj odblokować wyjście też. No i cóż, moi drodzy, no tak prawdę mówiąc, to by wypadało już cisnąć do tego, do tej fabryki chyba, no bo co tutaj więcej do zrobienia jest?
Do Clementine chyba dopiero mamy iść wtedy, kiedy załatwimy tą baterię, nie? Tutaj załatwiliśmy sprawę, tu załatwiliśmy, tutaj są drzwi zamknięte, także też nic nie zrobimy. Także chyba w miarę wszystko na tą chwilę. Także mamy wszystko, co potrzebne, moi drodzy. Tylko nie wiem, czy nie byłoby dobrze zakończyć teraz odcinka, aby tą fabrykę zacząć w kolejnym już, bo podejrzewam, że też troszeczkę nam tam zajdzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No właśnie, także ja sobie tutaj zakończę 23 minutki. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Kilka znajdziek dzisiaj. No i oczywiście fabuła posuwa się powoli ku końcowi, także będziemy wykradać tą baterię atomową. Cześć, cześć.